Gate, by zniszczyć mnie, Federację Fame M M A i pozwolić Cloutowi na zmonopolizowanie freak fightów. Zacznijmy od początku. trzeciego października Wardęga publikuje Pandora Gate. Później seria miniaturek, które zna cała Polska. Ale tę historię już znacie. Odkryjmy pierwszą kartę Joker, która rzuci inne światło na Pandora Gate, bo afera miała drugie, mroczne dno. Posłuchajcie rozmowy Marcina Dubiela z głównym inwestorem Clout i jednocześnie menadżerem Lexi, Piotrem J. Rozmowa odbyła się tydzień przed wybuchem Pandora
No dobrze, ale co jak do tego, że Dubiel se gadał z menadżerem Lexi, BOXDEL? Gdzie są jakieś dowody? Połącz mnie z tym. Połącz mnie z tym.
Gate.
Nie wiem, jak ktoś mógłby teraz coś wyciągać z naszych rozmów.
Marcinku, ja ci powiedziałem, żebyś uważał na to, co będzie w przyszłości, po tym, jak to się rozkręci, bo pamiętaj, że rozmów i ludzi będzie chciało rozmawiać dużo. My o tym wiedzieliśmy też wcześniej, o wielu rzeczach. Największą głupotę mogą, mogą popełnić osoby i między innymi z tych trzech osób, które tam wymienili, padło twoje nazwisko. My mogliśmy naprawdę odpowiedzieć Fejmowi z takiej dubeltówki, że tam by się naprawdę nie schowali pod stół i długo by z
Czekajcie, co tu jest?
popełnić osoby i między innymi z tych trzech osób, które tam wymienili, padło twoje nazwisko.
Kto, że między innymi, że ktoś wymienił jakieś trzy osoby i padło nazwisko. Kto wymienił te trzy osoby?
Ludzi będzie chciało rozmawiać
Będzie chciało rozmawiać dużo, coś tam, że ludzi, tak?
dużo. My o tym wiedzieliśmy
My o tym wiedzieliśmy też wcześniej.
też wcześniej, o wielu rzeczach.
O wielu rzeczach.
Największą głupotę
Największą głupotą mogą popełnić osoby, i tu jest coś urwane.
mogą, mogą popełnić osoby i między innymi z tych trzech osób, które tam wymienili, padło twoje nazwisko.
I między innymi z tych trzech osób,
My mogliśmy naprawdę odpowiedzieć
kto wymienił i, i o co chodzi.
Fejmowi z takiej dubeltówki, że tam by się naprawdę nie schowali pod stół i długo by pod niego nie weszli. Generalnie rzecz biorąc, to chyba tutaj najmniej chodzi o Stewarta.
Menadżer Lexi wiedział o wszystkim od dawna.
My o tym wiedzieliśmy też wcześniej, o wielu rzeczach.
dwudziestego drugiego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, dokładnie dwa miesiące przed wybuchem Pandory, jeden z współwłaścicieli Fame otrzymał wiadomość od prawdziwego właściciela Clout M M A, Sławomira Bielskiego. Napisał on: Fajna gala, szkoda, że przewidujemy problemy.
To się robi kryminalne zagadki. Fajna gala, szkoda, że przewidujemy problemy. Pozdrawiam serdecznie, skarby. Już niebawem, trzymajcie się. <laughs> Ale ciekawe, do którego napisał. Bo wiecie, co jest najśmieszniejsze w tym wszystkim? Że ten Bielski był na wczasach z Pasternakiem i sobie robili zdjęcie na plaży, jakie to oni nie są koledzy.
Pozdrawiamy
Czekajcie, dwudziestego drugiego zero siódmego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Gdzie są te... Mm, oni mają publiczne yy, Instagramy? Pasternak. Raf... Okej, Rafał Pasternak. Prywatny. Ktoś może sprawdzić, kiedy oni byli na wczasach razem z Pasternakiem? Ten Bielski? To jest takie zdjęcie, że oni gdzieś tam na plaży z żonami. Tam jest chyba z... trochę więcej ich osób. Nie tylko oni, tylko jakoś więcej osób.
Bo oni chyba byli na wczasach w Tajlandii.
W takim razie ty.
O kurde, nie to.
Serdecznie skarby, już niebawem. Trzymajcie się.
No BOXDEL, BOXDEL to już jest jego koniec, to już jest kurwa the end, kurwa tego pana, <laughs> powiem ci szczerze, kurwa, jak ja to zobaczyłem, to mi kopara zjechała w dół.
BOXDEL jest skończony. Bardzo to miłe, Piotrze. Skoro właściciel Clout wiedział, inwestor i menadżer Lexi też, to logicznym jest, że Lexi też powinna wiedzieć. Ale muszę wam to najpierw
I teraz tak. Skąd w ogóle ktoś mógł wiedzieć o rozmowach yy, Boxdela? Jak miałem tą rozmowę z Boxdelem, bo ja uważam, że szpiega nie miałem w swoich yy, szeregach, nie? Bo ja to robiłem ten film no bardzo ostrożnie. Natomiast Konop miał szpiega w swoim szeregu. Tak powiedział mi BOXDEL. BOXDEL twierdził, że szpiegiem, ja to mówiłem Konopowi, to chyba nawet mówiłem otwarcie na tych live'ach pandorowych, że szpiegiem u Konopa był ktoś z tej agencji, gdzie jest Konop. Yy, nawet nie wiem, czy nie ta główna postać, ale to mówię, to BOXDEL mi tak mówił. Nie chcę tutaj oskarżać tego pana, który ma tą agencję, tylko tak BOXDEL mi mówił, więc to trzeba przez... Nie wiem, przez ile już dzielić. Yy, I nie wiem, czy on wypuszczał... Ja Konopowi mówiłem, nie, że według mnie on powinien odejść z tej agencji, a on dalej tam siedzi. Nie, ja tego na przykład nie rozumiem. Dlaczego? Muszę go zapytać. Czemu?
udowodnić, więc przekonajcie się o tym sami. Cofnijmy się do czasów po Pandorze. Kłamliwa Lexi siedem dni po Pandora Gate nagrywa swoje główne oświadczenie.
What the fuck? Wszyscy coś słyszeli, okej? I ja nie wiem, co reszta słyszała, ja nie wiem, kto co wiedział. Ja wiem, że ja nie widziałam nigdy żadnych screenów, żadnych konkretnych, nie wiem, historii jakiejś
Nie widziałaś żadnych screenów? Nie słyszałaś historii żadnej dziewczyny?
dziewczyny, żadnych, żadnych dowodów kompletnie. Żadnych dowodów kompletnie.
Ja nie widziałam żadnych screenów, nie widziałam konkretnych historii. Generalnie to nie widziałaś, a mieszkałaś z nim pod jednym dachem. Dzień później jej wspólnik, szeryf, postanawia ją oczyszczać.
Ja nie posiadam żadnych dowodów, żeby Lexi wiedziała, nie? Czyli...
Dobra, ja ci tam wierzę, Sylwku. Niestety w sukanek, bo leci i teraz drżącym głosem będziesz musiał przeczytać, ile wiedziała Lexi. Bo jeśli tego nie zrobisz, to Sukanek wrzuci na story swoją wersję, która będzie niestety dla ciebie niszcząca, ponieważ działasz z Lexi w jednej drużynie,
Poczekaj, o, on teraz... On twierdzi, że jeżeli ja teraz czegoś nie powiem, to yy, Sukanek coś nam już rzuci? Nie kumam. Czy on twierdzi, że wtedy tak było?
Chyba on twierdzi, że wtedy tak było.
I zaraz ci to udowodnię. Na tej samej transmisji kilka minut później do Wardęgi pisze Justyna Sukanek i potwierdza, że Lexi ukrywała Stewarta.
Dostałem też wiadomości do Lexi, ona jakby dostała, dostała nawet korespondencję, co ta dziewczyna Czyli, czyli ja tak kryłem Lexi, że właśnie czytam wiadomości, co napisała Sukanek, tak? No to gdzie jest spisek? Tak to bym po prostu nie przeczytał wiadomości. I na przykład odczytał po streamie, a tutaj wprost mówię, co mi mówi Sukanek. Przecież Sukanek mi tam nie wysłała jakiejś groźby. Natychmiast przeczytaj to na streamie, bo jak nie, to cię zmiotę z planszy. Do Lexi ona jakby dostała, dostała nawet korespondencję, co ta dziewczyna pokrzywdzona. No, bo mi napisała Sukanek, ja się z nią spotkałam, ona widziała moją wiadomość z tą dziewczyną, czyli że widziała wiadomość, więc ja mówię, że dostała korespondencję, widziała, co ona mi pisała, co jej zrobił, nawet proponowała mi, że menadżer mi pomoże prawnie, ale się wycofali. I to wszystko powiedziałem, tu nie ma wiadomości. Sylwester, nakazuję ci to przeczytać teraz na streamie, bo jak nie, będziesz miał kłopoty. Ja to zrobiłem sam, kur... woli. A ty układasz narrację, że mnie Sukanek zmusiła do tego. Po co, BOXDEL? Po co to robisz? Jedna pisała. A i też dostawała te wiadomości, co Stewart wypisywał. Miała zeznania tej dziewczyny też, można powiedzieć. Zaproponowała, że menadżer pomoże prawnie, ale później się z tego wycofała wraz. No, czyli dokładnie przeczytałem to, co mi napisała Sukanek. Nawet proponowała, że jej menadżer mi pomoże prawnie, ale się wycofali. Wraz ze swoim menadżerem. Więc to trochę rzuca inne światło.
Nie życzę sobie, żeby ktokolwiek Lexi mieszał w takie rzeczy.
Lexi jako przyjaciółka Justyny wiedziała więcej niż ktokolwiek w całym Pandora Gate. Wiedziała o pokrzywdzonej, wiedziała o tym, co pisał Stewart.
Pokrzywdzona. A i też dostawała te wiadomości, co Stewart wypisywał.
Jej wiedza była tak obszerna, że Lexi nawet chciała dać Justynie adwokata.
Zaproponowała, że menadżer pomoże prawnie,
A potem z niewiadomych przyczyn się z tego wycofała.
ale później się z tego wycofała.
Finalnie Justyna została bez ochrony prawnej, na co, uwaga, wielki i podejrzliwy Sylwester Wardęga zareagował, że mogła nie mieć wystarczających dowodów.
Natomiast wciąż mogło jej brakować jakichś więcej dowodów, żeby coś z tym zrobić, nie? Nie wiem, ja też może jakoś przychylnie patrzę na Lexi.
Hu, jak słodko, Sylwestrze. Mając wiedzę, że Wardęga
Przecież wszystkie materiały, jakie dostałem, przekazałem prokuraturze, więc w jaki ten sposób miałbym kryć Lexi? O co tu chodzi? Normalnie przeczytałem, jak można powiedzieć, że ją pogrążyłem na tym live'ie, bo przeczytałem wiadomości od Sukanek i powiedziałem, że wiedziała o jakiejś tam dziewczynie, a BOXDEL tutaj knuje, że tu był jakiś spisek.
Wardęga perfidnie ukrywa Lexi.
A i też dostawała te wiadomości, co Stewart wypisywał. Czyli BOXDEL twierdzi, Wardęga perfidnie ukrywał Lexi, po czym daje fragment, gdzie ja mówię publicznie na mojej transmisji live, że, wi- że Lexi widziała te wiadomości, które wysyłał Stewart. Czy to się trzyma kupy?
Wiemy już, że jej menadżer o wszystkim wiedział i mówił, że nie może jej spaść włos z głowy,
Ja powiedziałem, że nie życzę sobie, żeby ktokolwiek Lexi mieszał w takie rzeczy, że tego nie życzę po prostu.
a Sławomir Bielski w lipcu dwa tysiące
A czekajcie, bo BOXDEL chyba buduje narrację, że ten menadżer Lexi mi to mówił, tak? Ja z tym człowiekiem nie rozmawiałem nigdy. Z tym menadżerem Lexi.
dwudziestego trzeciego roku
Chyba że, nie wiem, gdzieś podszedł po zdjęcie, a ja nie wiedziałem, że to on. Bo może zaraz się pojawi, że jakieś zdjęcie mamy w jakiejś galerii handlowej. Nie mam pojęcia.
otwierał szampana. Szkoda, że przewidujemy problemy.
Gdzie on tu otwiera szampana?
To zadajmy sobie pytanie, jak długo Lexi rzeczywiście wiedziała o Stewarcie? Aby to zrobić, muszę odpalić wehikuł czasu i jeszcze raz zrobić jeden powrót do odległej przeszłości, więc cofnijmy się do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Sklep... Przynajmniej mi się, że nie mam dowodów, nie? Natomiast czy były jakieś rozmowy? Czekajcie, bo tu się znowu gubię. Cofamy się do roku dwa tysiące drugiego, tak?
Odległej przeszłości, więc cofnijmy się do roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
dwa tysiące dwudziestego drugiego. Przynajmniej mi się wydaje, że nie mam dowodów, nie? Natomiast czy były jakieś rozmowy, e, z, które by uwiarygodniły jakoś Boxdela, że to jest jakiś spisek? Nie wydaje mi się, nie? A że nie mam dowodów, nie?
Tobie się wszystko wydaje.
Okej, zaraz wleci jakiś turbo dowód, który mnie zniszczy chyba, taka jest budowana ta narracja.
Dla ciebie słowa wydaje mi się to furtka do ukrycia prawdy. Pierwsza transmisja Wardęgi z Lexi. pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Z Fagatą mi się fajnie streamowało, tylko no wiecie, no jest jak jest, odjechane, nie przeprosiła, nie odniosła się.
Na streamie z pierwszego lipca Wardęga mówił bez przerwy, że Fagata powinna przeprosić Stu za to, co mówiła na swoim live'ie o Stewarcie.
Tyle przeszłam, serio płakałam cały czas, tak mnie to bolało i prawie umarłam.
No jest jak jest, odjechane, nie przeprosiła. Czekajcie. Sprawdźmy w ogóle tego live'a i ten fragment.